Najstarszym krakowskim cmentarzem jest katedra na Wawelu, ale o tym na co dzień nie myślimy. Kiedy my mówimy o cmentarzach, to przeważnie mamy na myśli jednak założenia parkowe pod gołym niebem. Częściowo zniszczony, znaczy prawie w całości przeniesiony w inne miejsce, cmentarz podgórski. Pierwsze miejsce dlatego, że Podgórze w czasach, kiedy myśmy się delektowali czasami stanisławowskimi, już od tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku było częścią Austrii. I tam inne zupełnie zasady funkcjonowały. Największym cmentarzem dzisiaj jest, jak sądzę, cmentarz zwany potocznie Batowickim, czyli cmentarz na Prądniku, który kiedyś, jeszcze przed pierwszą wojną, był po prostu cmentarzem Prądnika, jako gminy. Prądnik był kiedyś największą z gmin podkrakowskich, bo w czasach lokacji sięgał od kościoła Świętego Mikołaja na Wesołej aż do granicy Węgrzec. To jest prawie siedem kilometrów w linii powietrznej, więc taka większa trochę gmina. Do Krakowa przenosili się choćby w okresie autonomii ziemianie, rodziny arystokratyczne, którym trudno się żyło w zaborze rosyjskim. Miasto po prostu wygodne, wygodne do życia, nie za duże, od nawietrznej najbardziej wartościowe grunty, przemysł nie za duży, bo, bo Austriacy dbali o to, żeby tu nie było przemysłu, nie przez wzgląd na złośliwość w stosunku do Polaków, tylko przez wzgląd na bliskość granicy z Rosją. Chodziło o to, żeby ten przemysł nie został zajęty i zniszczony szybko w razie konfliktu. Kraków jest chyba jedynym miastem w Polsce, które jest świadectwem historycznym Małopolski, dawnej Małopolski, której Kraków był, jest i zawsze był stolicą. Otóż dla ludzi, którzy do Krakowa przybywają, to jest najczęściej stolica Małopolski, a obszar, z którego przybywają do Krakowa ludzie, pokrywa się właściwie z granicami historycznej Małopolski, ogromnego obszaru, który nawet trudno jest nam sobie dzisiaj wyobrazić, ale zawiera w sobie choćby całe województwo świętokrzyskie, część dzisiejszego województwa śląskiego, podkarpackiego, lubelskiego.